Tematem naszego tegorocznego pleneru jest ryś. W tym roku rzeźbiarze mają za zadanie z tych kłód stojących z tyłu za Państwa plecami wyrzeźbić rysie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, to już nasz piąty plener. A skąd to się wzięło? To pani redaktor dzisiaj w gazecie też wspomniała. XIX wiek, kolonie artystów, które były wpisane w nasz teren. Piotr zapoczątkował, 5 lat temu przyszedł z takim pomysłem, że zrobimy kolonię artystów. Pomysł się udał.
Jeśli chodzi o samego rysia, to to jest zwierzę, które jest związane nieodłącznie z tym regionem. Ta nizinna populacja rysia właśnie najdalej na zachód występowała tu na Mazurach. I ma też dramatyczną swoją historię, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w 1989 roku jeszcze tutaj żyły rysie. Wtedy została zastrzelona ostatnia grupa rodzinna i wtedy historia rysia mazurskiego się skończyła.